Ola! Szybko! Bardzo szybko na Harcerz T V zaczyna się moje wiadomości się zaczynają!
Dzień dobry, witam serdecznie w wiadomościach Harcerz T V na kanale trzynastym. E, tematem dnia są działania harcerzy w życiu codziennym. Kim są harcerze, co robią? Zapraszam Państwa na reportaż.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z czym pani kojarzą się harcerze?
Harcerze kojarzą mi się z dobrymi ludźmi, którzy robią dobre uczynki.
Czy widziała pani jakiegoś, jakiegoś harcerza w akcji, czyli że jakby komuś pomaga?
E, tak, widziałam harcerzy, którzy pakowali e, zakupy w torebki, zbierali pieniążki na jakieś cele. E, widziałam jeszcze, nie widziałam harcerzy, którzy sprzątają lasy, ale <laughs> słyszę, że, że takie różne rzeczy się dzieją. No i co mogę powiedzieć jeszcze o harcerzach? No, każdy harcerz, mój kolega, którego miałam, był naprawdę wspaniałym człowiekiem, który wszystkim zawsze pomagał i, i, i zawsze był dobry i pomocny. I, i z tym mi się kojarzą i zawsze tak widziałam harcerzy. No, <laughs> tyle mogę powiedzieć o harcerzach.
Dziękujemy. Przepraszam, może pani pomóc z tymi zakupami? Tak, bardzo dziękuję. Dobre z ciebie dziecko. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Z czym pani kojarzą się harcerze?
Z dziećmi, które lubią robić dobroczynki.
Czy widziała pani harcerzy w działaniu pod prąd, czyli jakoś inaczej?
Ostatnio coś takiego się zdarzyło. Szłam sobie Śródmieściem i zobaczyłam pod Pałacem Kultury bardzo dużo harcerzy. To się jakoś tak nazywało flash mob. Oni się wszyscy ustawili w, tak, lilijkę, coś takiego nosicie, e, i śpiewali piosenkę harcerską, Bratnie Słowo. Coś takiego było ostatnio. Ale też ostatnio na mojej ulicy przed świętami e, roznosili harcerze e, świeczki, tak? Coś takiego macie, tak? Sprzedajecie?
Ja oczywiście nie wiem, jestem reportażem.
Ach, dobrze, więc e, no kupiłam takie znicze na Wszystkich Świętych i dałam tym harcerzom troszeczkę pieniążków, także widzę, widać was na mieście, szczerze mówiąc.
Do widzenia. Proszę wspomagać dzieci z Afryki i wybudować tutaj dzieci.
O, proszę, niech pani usiądzie.
Dziękuję ci, dziecko!
Proszę. Kojarzy się harcerstwo.
No, z dobrym wychowaniem, z udzielaniem pomocy starszym, ja wiem, no, z wycieczkami, z różnymi wyjazdami nad morze, jakieś takie, no co jeszcze, no ja już dawno byłem harcerzem, co prawda, a już kilkadziesiąt lat temu, no ale co nieco jeszcze pamiętam.
Dzięki. Jakieś, e, nie wiem, na przykład e, jakieś akcje, co robili harcerze, na przykład działania harcerzy, no wiem.
No myślę, że, że, że tak, że to często tak po prostu pokazują w telewizji, no, że pomagają ludziom takim zniedołężniałym, starszym. No, <clears throat> no i oczywiście zajmują się swoją grupą.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, tak, słucham.
Z czym panu kojarzą się harcerze?
Mi harcerze z czym się kojarzą? Hmm, ciężkie pytanie. Z lasem, z obozem mi się harcerze kojarzą, z mundurem, tak.
A jakieś działania może harcerzy?
Czy widziałem harcerzy?
Działania.
Działania? Harcerzy?
Jak oni to, oni jakieś na przykład zakupy pomagają.
A no kiedyś tak, spotkałem się, pakowali zakupy. No, widziałem, tak. <laughs> I wtedy wiem! No, no, nie spakowali mi jednej rzeczy do torebki.
No co?
Hołota.
A jakiej? A jakiej?
Słucham? A nie pamiętam, dawno to było.
Ale tak naprawdę, no to jest, no na przykład bez zakupów albo coś innego, na przykład, nie wiem, przeprowadzenie staruszek przez jezdnię. Widział coś takiego pan?
Nie.
A może coś innego, coś z harcerzami?
A co harcerze robią?
No, jak to powiedzieć, dobre uczynki ma prawda?
A, dobre uczynki, tak?
Tylko nie sprzątają pokój.
Nie, nie sprzątają pokoju?
Bo nie, sprzątają pokój, ale...
Ja widziałem, jak harcerz sprząta pokój, bo mam lustro w pokoju.
Czego szukasz w naszym mieście? I do diabła mówią ludzie, że pełni snu, ludzie pełni snu.
Klaudia Kowalczyk oddaje głos do studia. Wczoraj zakończył się trzydziesty siódmy ogólnopolski rajd Trop. Zapraszamy na szczegółową relację z tras sobotniej gry.
No i widzisz, to jest porządna telewizja, można się czegoś dowiedzieć.
No, wszystkie konkrety z życia harcerzy i wszystkie najważniejsze rzeczy. I to jest to, co ja chcę obejrzeć.
Są wzorowi, po prostu są wzorowi, no. Są najlepsi, najlepsi z najlepszych.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.